Marcin Wójcik po zwycięstwie na X T B K S W osiemdziesiąt osiem. Witaj w domu, Marcin. Lepszego powrotu nie mogłeś sobie wymarzyć. Luis Henrique da Silva zmieciony z klatki K S W.
No tak jak powiedziałeś, bardzo się cieszę, że, że ta walka jednak się nie zakończyła w pierwszej rundzie, chociaż zdziwiło mnie to, jak dobrze bronił tego duszenia za pleców. Naprawdę on też tu przyjechał po to, żeby wygrać, widać, że, że nie oddawał ani tych pozycji, ani, ani tego poddania. E, ale strasznie się cieszę z perspektywy czasu oczywiście, że się nie udało go skończyć przez duszenie, tylko lepiej zawsze wygrywać przez nokaut, to jest bardziej efektowne, spektakularne też.
Co powiedział trener Kościelski, bo powiem ci, w tej pierwszej rundzie zapaśniczo wyglądałeś kapitalnie, obalałeś, kontrolowałeś, mówiłeś o tym duszeniu, no naprawdę robiłeś, co chciałeś.
Trener powiedział, że świetna robota, także no pogratulował mi. Podejrzewam, że jakaś analiza głębsza będzie za chwilkę w szatni, ale na pierwszy rzut oka, wiesz, no tak jak, tak jak podejrzewam, duża większość po prostu mi pogratulował.
Kto przygotował ten podbródkowy, bo powiem ci, ten podbródkowy to był rodem z piekła, naprawdę niesamowity cios.
Co, ten podbródkowy akurat już była inwencja twórcza, także on nie był jakby planowany. Widziałem po prostu, że Silva się zachwiał po tych pierwszym sierpie, później, później jeszcze prawy dołożyłem do tego. No i wiedziałem, że ma dwa wyjścia jakby, albo się pochylić i wejść w tą wymianę, albo sprowadzać, także ten podbródkowy w tym układzie działa naprawdę bardzo często i tym razem też zadziałał.
Czy jest jakiś wymarzony rywal? Bo ja ci powiedziałem przed tą galą, że tu jest co robić teraz w K S W. I czy jest taki rywal, z którym chciałbyś się zmierzyć? No bo na dzień dobry pokazałeś, że, że ty w rozgrywce o pas chcesz się liczyć.
Nie ma takiego rywala. No nie, nie będę tutaj jakoś za bardzo wyrywny, generalnie nie, yy, nie będę, wiadomo, rzucał wyzwań. Yy, Będę czekał w swojej kolejce grzecznie, generalnie liczę na to, że naprawdę Rafał teraz zostanie walką o pas. Yy, Ja do tego czasu pewnie zawalczę jeszcze jedną walkę, która podejrzewam będzie dla mnie eliminatorem. A z kim ta walka by nie była, to, to wyjdę po to, żeby wygrać i żeby prędzej czy później ten pas zdobyć.
E, Omówiliśmy już całe e, waru- e, aspekty techniczne pojedynku. Powiedz, e, jak się czułeś mentalnie? Czy był lekki stres, jak wchodziłeś do, do klatki K S W?
Zawsze jest stres. To generalnie jak już wchodzę do klatki, to nie. Od momentu rozgrzewki ten stres przynajmniej mnie opuszcza, ale za każdym razem są wiadomo dziwne, to stres i stres powoduje generalnie te, te myśli takie trochę, które mieszają gdzieś tam w głowie. To jest, to jest normalne. Tym bardziej, że te przygotowania też były ciężkie, sporo urazów. E, Złamany nos dwa tygodnie temu, w sumie trzy, bo to na ostatnich sparingach. E, Stłuczona stopa, wiadomo, no nie, zawsze wnosimy coś ze sobą generalnie, co z tyłu głowy nam siedzi, ale tak było też w ostatniej walce z Adamem Wieczorkiem, tak było teraz. Tak czy inaczej potrafię się na tyle mocno zmotywować yy, już na backstage'u, że naprawdę wiem, po co tam wychodzę teraz.
Pojawiły się też e, słowa w kierunku e, coacha mentalnego Dar- e, Darii Albers. E, Czy to ona była właśnie taką osobą, która odegrała e, główną rolę gdzieś tam w tych przygotowaniach ze strony mentalnej, bo technicznej to wiadomo, że już
Nie, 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 to coś, coś jest nie tak, bo z Darią nie współpracuję, nigdy nie współpracowałem, ale oczywiście z treningu mentalnego korzystam od jakichś trzech lat, może niecałych, dwa i pół roku i to naprawdę dużo mi daje. Ja wcześniej też generalnie z psychologa sportowego korzystałem, ale, ale teraz ta współpraca chyba się trochę nawet lepiej układa i no i to robi robotę też, no trzeba nad sobą pracować, no samo nic nie przechodzi generalnie, także
Koleżanka chyba pomyliła z Albertem Odzimkowskim.
możliwe to.
Ja dopytam jeszcze, mm, czy odczuwasz jakieś urazy po tym y, występie i kiedy chciałbyś wrócić do klatki?
Urazy mam, które były w trakcie, tak jak mówiłem, przygotowań, które były następstwem poprzednich walk. Także tak, ale to w ciągu pięciu, pięciu i pół miesiąca chyba zrobiłem trzeci pojedynek, także to naprawdę była duża intensywność i odczuł to mu na pewno mój organizm, także, także teraz planuję wakacje takie sześciotygodniowe, w sensie pewnie na tą matę wrócę w przyszłym tygodniu, z dwa, trzy treningi na macie, z dwa treningi siłowe i tak będę chciał sobie spokojnie przepracować do końca roku. Jeżeli myśl, będę myślał o jakimś obozie, to na pewno od stycznia, żeby gdzieś na marzec wrócić.
Może ostatnie pytanie. P- Pytałem ciebie przed galą, czym się różni Marcin, ten Marcin Wójcik, który wrócił do K S W, od tego, który był w K S W wcześniej. I wydaje mi się, że ty jesteś, widzisz w klatce więcej, że ty się nie podpalasz, że po prostu jako zawodnik dojrzałeś. Czy możesz potwierdzić i sam po sobie, że to jest właśnie ta różnica?
No myślę, że tak. No to jest po pierwsze z wiekiem i mówię, i dzięki temu, że pracuję nad sobą, to trochę ten charakter mi się zmienił i trochę na pewno jestem spokojniejszy, gdzieś jeszcze bardziej analityczny, yy, bardziej trochę otwarty może na nowe rzeczy, na, na szukanie nowych rozwiązań. To na pewno też. Do tego dochodzi przez te pięć lat pewnie zrobiłem ponad dziesięć walk zawodowych i to jest też drugi aspekt. Zacząłem jeździć do, do Ankosu, także tam też przegląd tych zawodników, z którymi mogę teraz pracować, zmienił się diametralnie, także na to się złożyło na pewno bardzo dużo czynników.
Dziękujemy i gratulujemy i powiem tak, ja bym się nie zdziwił, gdyby tutaj wpadł nokaut wieczoru. Ale a, chociaż Albert też wysoko poprzeczkę zawiesił.
Nie widziałem, yy, także generalnie chcę zobaczyć Alberta Knockout, bo to jest też naprawdę dobry zawodnik, ja mu strasznie kibicuję, też jest z nami bardzo długo. A teraz trzymam kciuki za, za Piotra Kuberskiego, także idę i oglądam.